Niedawno zakończył Pan sezon klubowy. Czy udało się złapać już trochę oddechu przed reprezentacją?
Przydałoby się jeszcze z miesiąc albo może dwa, <laughs> żeby rodziną się nacieszyć, o tym mówię. Ale na reprezentację zawsze przyjeżdżam z pełną energią i fajnie widzieć te nie za przystojne, ale uśmiechnięte jabłki.
Jak wiele dała Panu przygoda z rosyjską siatkówką? Czy z perspektywy czasu to był dobry wybór?
Z 2-3 kilo do przodu, więc jedzeniowo fajnie, coś mi tam dało, ale poważnie to na pewno liga bardzo fizyczna. Pozmieniałem trochę z czasów, że tak powiem, stref czasowych. Niestety też rozłąka z rodziną, więc sezon przygód i nowych doświadczeń, nie tylko siatkarskich.
W Plus Lidze i nie tylko wyrosło Panu kilku rywali do miejsca w pierwszej szóstce. Pojawił się Janek Firlej, jest Marcin Janusz. Czy dopiero podczas zgrupowania będzie Pan miał okazję poobserwować ich, bliżej im się przyjrzeć, czy już Pan coś o nich wie?
Widziałem nic specjalnego, a tak poważnie to no chłopaki się rozwijają i na pewno z czasem gdzieś tam będą coraz mocniej na nas naciskać, na moją osobę i na Grzesia Łomacza, ale jeszcze spokojnie.
Trudny terminarz reprezentacyjny nas czeka, czeka nas dużo imprez. Czy któraś z tych imprez jest dla Pana najważniejsza, czy wszystkie traktuje Pan na równi?
Kwalifikacje olimpijskie i Mistrzostwa Europy myślę, że są dla nas najważniejsze.
Na przetarcie będziecie mieli dosyć trudnych rywali, bo to będą Brazylijczycy, Australijczycy, Amerykanie. Która z tych ekip będzie dla Pana najtrudniejszym rywalem?
My jesteśmy mistrzami świata. Dla nas nie ma trudnych drużyn.
Jaki cel minimum stawia Pan przed sobą i przed drużyną?
No tylko awans na igrzyska i to od razu w tym pierwszym etapie i myślę, że medal na Mistrzostwach Europy będzie takim planem zadowalającym.